Czy mój nowy dron będzie miał zablokowany lot do 120 metrów? To pytanie pojawia się w komentarzach i wiadomościach prywatnych tak często, że postanowiłem nagrać odcinek, w którym właśnie odpowiem na to pytanie. Zacząłem więc przeglądać różne materiały dostępne w sieci i w sumie to się nie dziwię, że niektórzy mają problem z ogarnięciem tego tematu, bo to, ile przepisów, tabelek i innych zawiłości jest na temat tych certyfikatów C0, C1, no to po prostu głowa mała. Ale po kolei, bo pewnie ten problem dotyczy 99% użytkowników, którzy mają już drona lub zamierzają kupić. Od pewnego czasu mamy w Unii nowe przepisy, które w zamyśle mają ujednolicić i ułatwić latanie wewnątrz wspólnoty i faktycznie niektóre z tych przepisów ułatwiły, no ale niektóre utrudniły to latanie. Nie będę się tutaj rozwodził na temat ogólnych przepisów, gdzie i jak możemy latać, jak zarejestrować się na stronie ULC, bo taki film już powstał i nadal jest aktualny. A odpowiadając na pytanie, czy musicie się rejestrować, bo ciągle takie pytanie się pojawia pod różnymi filmami z różnymi dronami, odpowiadam hurtowo. Jeżeli dron ma kamerę, to musisz się zarejestrować na stronie ULC i nie ma tutaj wyjątku, czy to będzie taki dronik malutki, czy ogromny. Rejestrujemy się na ULC, schodzi to jakieś 20 minut. Jeśli jest do 250 gramów, to w teorii nie musimy robić tego szkolenia, ale warto. To tak na szybko, bo strasznie często pojawia się to pytanie. I wracając do naszego tematu, ograniczenie wysokości do 120 metrów. Jednym z pierwszych dronów, który otrzymał certyfikat C0, był Mini 4 Pro. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z tymi certyfikatami na dronach, to porównałbym to trochę do kategorii prawa jazdy. W sensie mamy B, C, C plus E i tak dalej. I w zależności jak duży i ciężki jest dron, no to też taką odpowiednią klasę certyfikat dostaje. No i na każdy z tych certyfikatów też potrzebujemy innego prawa jazdy. Generalnie tych certyfikatów od C0 do C6 chyba są, ale tak jak mówiłem, 99% użytkowników dotyczą klasy C0 i C1 i o nich w tym filmie sobie powiemy. W skrócie, żeby nie zanudzać, żeby dron otrzymał certyfikat C0, czyli te drony do 250 gramów, to wymóg nałożony na producentów jest taki, że ten dron nie może polecieć wyżej niż 120 metrów od miejsca startu. W teorii w tej kategorii otwartej, czyli tam, gdzie za darmo robimy sobie te kursy i rejestracje na stronie ULC, i tak nie możemy latać wyżej niż 120 metrów, więc zapytacie, w czym problem? No właśnie, te 120 metrów, tak jak mówiłem, jest liczone od miejsca startu, a nie aktualnej pozycji drona. Czyli jeśli startujemy u podnóża góry, która powiedzmy ma 130 metrów i zaczniemy lecieć do góry, to pomimo, że lecimy powiedzmy 10 metrów nad ziemią, to te 120 metrów zablokuje nam się bardzo szybko i pomimo tego, że w tym miejscu według przepisów możemy latać 120 metrów nad ziemią, to dron nie pozwoli nam podnieść tej wysokości, no bo liczy sobie te 120 metrów od miejsca startu, czyli tu. A co za tym idzie, mimo że w teorii mamy spory zapas tych 120 metrów, to tej góry 130 metrów Nie oblecimy. Drony, które mają nadaną tą klasę C1 w górę, tego ograniczenia nie mają. To znaczy wciąż według prawa jesteśmy zobligowani latać do 120 metrów nad poziomem gruntu, ale przez to, że takiego ograniczenia nie ma, to spokojnie możemy polecieć na ten szczyt góry i jeszcze 120 metrów do góry. Czyli łącznie w przypadku góry 130 metrów, 250 metrów od miejsca, z którego wystartowaliśmy. Takie ograniczenie w tych C0 być może nie będzie przeszkadzało, jeśli latamy gdzieś tam na plaży, no ale właśnie, jeśli pojedziecie sobie w góry i zaczniecie latać, to zobaczycie, że te 120 metrów to jest nic. Odpowiedzią na to, tak jak już mówiłem, ma być klasa C1, która w teorii miała mieć większe ograniczenia niż klasa C0, czyli te malutkie drony. Jak to jednak wygląda w praktyce? Czy aby na pewno warto kupować drona ze względu na tą klasę C0? Jest kilka rzeczy, które muszą spełniać drony z nadaną klasą C1, których nie muszą spełniać te z C0, ale większość z nich to wytyczne dla producenta, który musi wyposażyć te maszyny w dodatkowe czujniki, systemy zdalnej identyfikacji itd. Dla nas to przełoży się oczywiście na cenę tego drona, ale my tych wszystkich bajerów tak naprawdę nie widzimy. No więc jakie faktycznie różnice zobaczymy? Bo nawet maksymalna prędkość lotu zarówno w C1, jak i C0 jest taka sama, 19 metrów na sekundę. W trybie śledzenia w obu klasach maksymalna odległość to 50 metrów. Można latać nad ludźmi, ale nie nad zgromadzeniami osób. I wiem, że w sieci są też takie tabelki, które pokazują, że drony do 250 gramów, czyli te C0, mogą latać nad ludźmi, a drony C1 do 900 gramów nie mogą. Nie jest to prawda, bo według dokumentu ze strony EASA ograniczenie latania nad ludźmi i zgromadzeniami jest identyczne zarówno w C1, jak i C0. Zatem czym tak naprawdę te klasy się różnią? No, <laughs> największa różnica to to ograniczenie 120 metrów względem miejsca startu. C0, nawet jeśli dron posiada możliwość dynamicznego określania swojej wysokości względem ziemi, to i tak musi mieć to ograniczenie 120 metrów względem do miejsca startu, a nie aktualnej pozycji. C1 przepisy pozwalają na zwiększenie tej wysokości względem miejsca startu, jeśli aktualna pozycja nie przekracza 120 metrów względem ziemi, w sensie aktualnej pozycji. W teorii taki dron powinien być wyposażony w taki system do określania tego położenia, a większość z tych C1 nie ma takich systemów, więc, a mimo to możemy latać powyżej tych 120 metrów, więc szczerze nie wiem do końca, jak oni się tam dogadali, ale jeśli macie drona na przykład DJI i ma nadaną tą klasę C1, to nie macie się co martwić, możecie latać powyżej tych 120 metrów, a przynajmniej na dzień dzisiejszy żadnej aktualizacji nie było. Ja wiem, że tłumaczę to tak trochę, wiecie, łopatologicznie, ale gdybym chciał używać języka, którego nikt nie zrozumie, to zrobiłbym sobie doktorat. Mi zależy, żeby każdy ogarnął, o co w tych zagmatwanych przepisach chodzi. Pamiętajcie, że każdy kraj może mieć delikatne odstępstwa od tych przepisów ze strony EASA, na przykład sposób rejestracji, maksymalna wysokość, na jakiej możemy latać i tak dalej, więc jak gdzieś lecicie, jedziecie, to warto zapoznać się z lokalnymi przepisami, żeby później nie było zaskoczeń. Czyli realnie patrząc, jakie mamy korzyści z zakupu takiego drona z C0? Na pewno będzie tańszy, choć tu też nie zawsze, no i na pewno mniejszy. Nie musimy robić egzaminu na stronie ULC, chociaż jeśli macie kamerę, to i tak musicie się zarejestrować. To nie to samo, egzamin a rejestracja to są dwie różne rzeczy. Drony z C1 będą więc droższe, najczęściej też większe i cięższe, no i będziemy musieli obok tej rejestracji zrobić ten egzamin, który zajdzie Wam jakieś 2 godziny. Tak więc odpowiadając na pytanie z początku filmu, kupujesz drona z nadaną klasą C0, tak, będzie miał ograniczenie 120 metrów od miejsca startu. Kupujesz drona z C1, jeśli posiada systemy do określania swojej pozycji albo po prostu jest dronem DJI z jakiegoś powodu, no to powyżej 120 metrów można latać. To znaczy nie można według przepisów, ale wiecie, o co chodzi. Możecie sobie ten lot podnieść w razie jakbyście lecieli pod jakąś tam górkę. Nie wiem jak w przypadku innych dronów, bo na ten moment nie mam żadnego w arsenale, więc ciężko powiedzieć, jak to wygląda u innych z tą klasą C1, ale zakładam, że podobnie. Po resztę tych przepisów, jeśli chcecie dokładnie wiedzieć, na czym to wszystko polega, zapraszam na mój inny film, a jeśli przygotowujecie się do egzaminu, to akademiauaw.pl ma darmowe szkolenia dla tej kategorii A1, A3, czyli tej, której potrzebujecie, żeby za darmo latać dronami, lub nawet A2, jeśli te darmowe kategorie Wam nie wystarczą. Te materiały na stronie Akademii UAV nieco poszerzają tę wiedzę, którą macie tam na stronie ULC. A jeśli planujecie zdawać egzamin A2 lub odbyć jakiś tam kurs bardziej, powiedzmy, płatny, to tutaj macie kod zniżkowy na akademiauaw.pl, można wykorzystać Gadżet4u. Nikt mi za to nie płaci, po prostu chłopaki jak zawsze pomogli z ogarnięciem tych materiałów i sprawdzili mi, czy ja wam tu jakiś głupot nie odpowiadam, więc przy okazji załatwiłem wam kod zniżkowy. Dobra, tyle na ten temat. Mam nadzieję, że pomogłem. Pamiętajcie o subskrypcji, łapie w górę. No i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się.